Po raz 23 zapraszamy na festiwal Maj z muzyką dawną. Koncerty odbywają się i we Wrocławiu, i w miastach Dolnego Śląska. Tegoroczna oferta koncertowo-programowa jest bardzo bogata. Mogę tutaj tylko niektóre Państwu rzeczy polecić. Koncert inauguracyjny festiwalu we wtorek w Kościele Świętej Elżbiety 20 maja. Chór Boni Pueri, wybitny zespół, chór chłopięcy z Czech, który spokojnie można postawić na równi z poznańskimi Słowikami, czy nawet chórem hanowerskim Knabenchor Hannover, który zresztą w zeszłym roku występował na naszym festiwalu. Chór z Czech Boni Pueri, 50-osobowy zespół z towarzyszeniem instrumentów, wykona program zatytułowany Halleluja. Są to motywy Alleluja w muzyce od średniowiecza aż do słynnego Alleluja w oratorium Mesjasz Händla. Z innych ciekawych propozycji programowych w sali Wielkiej Ratusza zapraszamy już tradycyjnie na koncert Jacka Kowalskiego z zespołem. Rewelacyjnie przygotowany program mówiony, pieśni, tym razem związane z insurekcją kościuszkowską, z Konfederacją Barską, z Konstytucją 3 maja, czyli ostatni taniec Rzeczpospolitej. Na ten koncert zapraszamy do ratusza. Jeśli chodzi o koncerty w terenie na przykład, przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa koncert w pięknym teatrze w Cieplicach, koncert zespołu Brillant. Jest to koncert poświęcony postaci Farinellego. Tytuł koncertu Castraci, legenda niechciana. I ten program też będzie odpowiednio komentowany. Jest to nowy program przygotowany specjalnie na nasz festiwal. Również, proszę Państwa, bardzo ciekawa propozycja, wystawa instrumentów dawnych z możliwością ich prezentacji, zapoznania się z nimi, dotknięcia. Będziemy mieli taką bogatą wystawę instrumentów właśnie średniowiecznych i renesansowych, która będzie towarzyszyła naszemu festiwalowi i we Wrocławiu, i na przykład w Kłodzku. I również zapraszam Państwa na koncert zespołu Tiborus. Jest to zespół dziecięcy Schola Cantorum, który wykonuje muzykę gotyku i renesansu. Ten koncert między innymi w Muzeum Ziemi Kłodzkiej 1 czerwca. Zapraszamy również dzieci, bo to jest Dzień Dziecka przecież. Będzie też konkurs z nagrodami dla dzieci z wiedzy muzyczno-historycznej. Cały festiwal we Wrocławiu potrwa do 26 maja. Koncerty w terenie, między innymi w Ząbkowicach Śląskich, Kłodzku, odbędą się od 29 maja do 1 czerwca i wspomniany koncert o Farinellim 4 czerwca w Cieplicach. Serdecznie zapraszamy.